No to przyszliśmy no, walczyć o swoje prawa, pokazać ludziom, że my nie jesteśmy jakimiś dziwakami. Jesteśmy normalnymi ludźmi. My nie promujemy żadnego tam. Słowa mi brakuje.
Kochane i kochani! Witamy Was na drugim Marszu Równości w Szczecinie!
Nie robimy czegoś takiego, że po prostu nie jesteśmy brutalni. Nie jest, e, po prostu chcemy mieć prawa do miłości i szczęścia. To jest, nie jest parada krwi i noża, tylko parada miłości i szczęścia. Żeby po prostu panowało szczęście na całym świecie. I równość, i tolerancja. No, boimy się właśnie, ponieważ słyszałem, że będą jakieś kontrmanifestacje, ale i tak, i tak będę dzielnie lazł razem z innymi ludźmi, którzy chcą się kochać, żeby mieć, by mieć miłość, kochać i mieć, po prostu się przyjaźnić i po prostu mieć szczęśliwe życie.
Tylko chciałam dodać, że jesteśmy ludźmi i po prostu mamy prawo kochać. Nieważne kogo kochamy, mamy do tego prawo, mamy prawo kochać.
Bardzo mi się atmosfera podoba, dużo ludzi. Tak przyjemnie jest czuć taki, no, pokój taki od tych ludzi wszystkich.
My na przykład poznaliśmy się przed chwilą, tak? Nie znaliśmy się wcześniej.
Tak.
Jak się bawicie, kochani? To jest pierwszy raz na marszu. Łapę w górę. Kto wziął swoją dziewczynę i swojego chłopaka na marsz? Kto wziął rodziców swoich? Czy są rodzice, słuchajcie, którzy przyszli? Łapę w górę. Czy ile? Trzy osoby widzę. Słuchajcie, rozłóżcie tą flagę.
R T V A G D, L G B T, R T V A G D. Słuchajcie, nie odkazicie Szczecina i tak idziemy, słuchajcie. Wielkie brawa dla organizatorów.
A dlaczego przyjechaliście do Szczecina?
Żeby wspierać, jak najbardziej.
Ale co wspierać?
Marsz środowiska L G B T, sami jesteśmy L G B T, więc, więc uważam, że powinniśmy tu być. Jak najbardziej.
Aha, okej. Co to za flaga?
Tęcza Polska. Znaczy, no tęcza, tęcza. Po prostu tęcza.
Prawą, lewą rękę, to co mamy, tęczę. Pokażcie, że jesteście dumni i dumne, że idziecie w Marszu Równości. Patrzcie, ile nas jest, jeszcze nie wyszliśmy. Słuchajcie, Aleja Kwiatowa jest tutaj. Uwaga na słupek, można całkiem.